Las Rejkowizna, zielone płuca Świdnika i ulubione miejsce spacerów mieszkańców, stał się areną dyskusji o przyszłości. Przedstawiciele rządu, leśnicy, lokalne władze i społecznicy spotkali się dziś na wspólnym spacerze, by rozmawiać o tym, co ważniejsze – gospodarka leśna czy społeczna potrzeba ochrony natury.
Drodzy Państwo, odbyliśmy spacer, podczas którego odbyły się równie gorące dyskusje. Wypracowaliśmy, powiedzmy, na ten moment pewne rozwiązania i najważniejsze, otrzymaliśmy deklarację, że dopóki nie będzie wypracowane stanowisko przez taką Radę Społeczną działającą przy, przy lasach, nie będzie tutaj prowadzona żadna wycinka, co jest bardzo istotne. I taka deklaracja padła i liczę, że ona jeszcze padnie tutaj dzisiaj przed kamerami. Natomiast minister powiedział, że będzie nas bardzo wspierać w tym, żeby tutaj na terenie Świdnika powstał las społeczny, ponieważ nie jest to też taki prosty proces. Ale o tym to już może opowie więcej sam pan minister, którego serdecznie tutaj zapraszam do wypowiedzi, a od państwa oczekujemy później pytań, bo jest o czym mówić.
Chciałem podziękować za to zaproszenie dzisiaj. To jest trochę rola głównego konserwatora przyrody, żeby ruszył się z gabinetu w Warszawie i pojechał w teren. Jest szesnaście województw do objechania, piękne miejsca, piękne lasy, piękne nowe rezerwaty, potencjalne nowe rezerwaty, nad którymi też pracujemy. Ja dzisiaj jestem tutaj, żeby po pierwsze wyjść wspólnie do lasu z tą grupą ludzi. Proszę zobaczyć, szanowni państwo, dzisiaj spotkaliśmy się tutaj mieszkańcy, społecznicy, inicjatorzy też tego spotkania, samorządowcy, leśnicy. W tym gronie dzisiaj rozmawialiśmy przez ostatnie półtorej godziny, będąc w tym lesie, o tym, co się zadziało w lasach, co się zadziało w kontekście ochrony przyrody przez ostatnie lata. Jest istotna zmiana. To jest to, jest to wyzwanie, przed którymi dzisiaj stoją wszyscy urzędnicy, politycy, też instytucja, jaką są Lasy Państwowe, które gospodarują od wielu, wielu lat w Polsce na terenie lasów. Dzisiaj od mniej więcej okresu przed dwa tysiące dwudziestym rokiem nastąpiło coś, co zupełnie zmieniło ten paradygmat. Społeczeństwo bardziej interesuje się tematem gospodarki leśnej. Kwestia kowida, mediów społecznościowych. Nie wiemy, co się zadziało, wiemy, że taka jest rzeczywistość. Nie można mówić, że nic się nie wydarzyło. Trzeba się do tego dostosować, trzeba się do tego dopasować i wszystkie instytucje, które zajmowały się zarządzaniem lasami, muszą znaleźć sposób i nad tym pracujemy, żeby ten głos społeczny był wysłuchany, żeby znaleźć sposób na nową standaryzację partycypacji społecznej. My takie, takie dyskusje prowadzimy z Dyrekcją Generalną Lasów Państwowych. Pan dyrektor generalny przyjął też taką pracę dotyczącą właśnie nowego systemu partycypacji społecznej po to, żeby bardziej efektywnie funkcjonować na poziomie nadleśnictwa i uwzględniać też ten głos mieszkańców.
My w ministerstwie pracujemy wspólnie z Dyrekcją Generalną Lasów Państwowych nad koncepcją tak zwanych lasów społecznych, czyli lasów o zwiększonej funkcji społecznej, lasów, w których ten aspekt gospodarczy nie miałby być już jedynym, najważniejszym, ale ten aspekt ekosystemowy, turystyczny, rekreacyjny jako ten drugi niezwykle ważny, a w zasadzie pierwszy w kontekście tych lasów społecznych. Te aglomeracje miejskie, takie jak aglomeracja lubelska, tutaj okolice Świdnika, no to jest, ta miejsce, to jest to miejsce, gdzie mieszkańcy z tych lasów korzystają na co dzień. Właśnie z uwagi na rekreację, odpoczynek, wszystkie też te usługi ekosystemowe, które las, lasy świadczą, na przykład w kontekście retencji, co jest niezwykle ważne, zwłaszcza w kontekście zmian klimatycznych, postępującej suszy, która no już widzimy dzisiaj, obserwując chociażby obszar Biebrzańskiego Parku Narodowego, gdzie mieliśmy pożar w marcu, że to jest zjawisko, które, które postępuje. Ja z wielkim zadowoleniem dzisiaj przyjąłem tę rozmowę, to spotkanie w trudnym temacie, temacie, który budzi emocje, ale byliśmy tu dzisiaj wszyscy razem. Z wielkim zadowoleniem przyjąłem też tę deklarację pana dyrektora regionalnego tutaj Lasów Państwowych w, w Lublinie o tym, o tym spotkaniu, o tej chęci rozmowy. To jest też przykład tego, że Lasy Państwowe, szanowni państwo, się zmieniają. To jest długi i trudny proces, ale tego dialogu brakowało przez lata. Przez ostatnich osiem lat, no można powiedzieć, że prawie w ogóle go nie było. Dzisiaj ten dialog jest, leśnicy wykonują swoją pracę, zarządzając tutaj tym, tym terenem, ale wsłuchują się też ten, w ten głos lokalnej społeczności. Nie da się zbudować niczego stabilnego bez tego konsensusu, bez tej współpracy. To spotkanie, które ma się odbyć po jedenastego maja <clears throat> tutaj w nadleśnictwie, gdzie będzie też zewnętrzny facylitator, który będzie prowadził też te, te rozmowy, pewnie kilka spotkań, to nie wystarczy jedno spotkanie, kilka spotkań, gdzie trzeba usiąść, znaleźć jakiś wspólny kompromis. Ja będę apelował o to, żeby poszukać tutaj w ramach takiego wzajemnego szacunku, wzajemnego zrozumienia, zrozumienia jednej i drugiej strony. Być może tu wystarczy kilka prostych rzeczy. My patrzyliśmy na ten pas, który znajduje się przy samych, przy samych zabudowaniach, przy samych domach. Czasami kwestia takiego pięćdziesięcio czy stumetrowego pasa, tak zwanego ekotonu przy samych zabudowaniach, który zostawia ten las dla mieszkańców, którzy są zżyci z tym lasem, którzy czują, że ten las jest czymś, co stanowi o ich jestestwie. On często wystarcza. On często wystarcza w kontekście tego, żeby coś uchronić i coś ugrać też w kontekście tego, o co, o co ludzie tutaj walczą. Idea lasów społecznych, nad którą pracujemy, będzie polegała na wprowadzaniu różnego rodzaju modyfikacji i ograniczeń też w kontekście tej prowadzonej gospodarki leśnej, właśnie po to, żeby wzmacniać ten aspekt społeczny, ten aspekt rekreacyjny, wielofunkcjonalny, ekosystemowy lasów. Pierwsza grupa miast, która w, przysz- w zeszłym roku została wprowadzona do tego projektu pilotażu, my będziemy chcieli na przełomie kwietnia, maja pokazać już pierwsze mapy tych obszarów lasów społecznych dla piętnastu aglomeracji. Na przełomie września, października będziemy chcieli zamknąć już proces sposobu prowadzenia gospodarki leśnej na tych lokalizacjach.
Lasy tutaj w aglomeracji lubelskiej, w okolicach Świdnika. Ja będę się przyglądał osobiście temu procesowi, który tutaj będzie się dział przez najbliższe miesiące w kontekście tego wypracowania jakiegoś wspólnego scenariusza, pewnej modyfikacji tej gospodarki, która była tutaj założona w planie urządzania lasu. To jest połowa planu urządzania lasu, jeszcze jest druga połowa, to jest dobry czas, żeby ten moment też wykorzystać na pewnego rodzaju modyfikacje. Bardzo dziękuję za tą inicjatywę tutaj mieszkańców, że chcecie pod Lublinem, koło Świdnika, chcecie lasów o wiodącej funkcji społecznej, chcecie lasów społecznych. To jest niezwykle ważna informacja. To jest coś, nad czym pracujemy od półtora roku w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. To jest coś, nad czym będziemy pracować przez następny czas, na pewno do końca tej kadencji. To nie jest prosty proces, to jest bardzo złożony proces. Natomiast ja absolutnie, moja deklaracja jest taka, że będziemy się temu tutaj dokładnie przyglądać. Po nałożeniu tej całej matrycy wytycznych i rekomendacji, którą żeśmy wypracowali przez rok czasu. Rok pracowaliśmy wspólnie. Leśnicy, samorządowcy, przyrodnicy, przemysł drzewny, aktywiści, wszyscy razem przez rok pracowali w ramach Ogólnopolskiej Narady o Lasach nad stworzeniem systemu i wytycznych i rekomendacji, jak chcemy chronić lasy w Polsce. To jest potencjał i dobra baza do tego, żeby pod Lublinem, obok Świdnika, czy między Lublinem a Świdnikiem powstały tutaj właśnie lasy, lasy społeczne. Ja wierzę, że to się da wypracować z waszego lokalnego punktu widzenia. Ministerstwo będzie was w tym wspierać. To był dobry czas dzisiaj, dobra rozmowa. Wiem, że tutaj są emocje i one oczywiście muszą być, to jest w pełni zrozumiałe, ale też zaangażowanie i radnych tutaj, i pana burmistrza, pana wojewody, pana dyrektora, samorządowców tutaj też z lokalnego terenu, te spotkania, które były wcześniej, możecie być dobrym przykładem do tego, żeby pokazać, że ten dialog jest możliwy, że ta współpraca jest możliwa, a to, co jest naszym zadaniem, to jest na pewno kwestia pewnych rozwiązań też systemowych, prawnych, jak chociażby zmiana przepisów w Polsce, nad którymi będziemy pracować w ciągu najbliższych kilku miesięcy, rozpoczniemy pracę o tym archaicznym przepisie, tak, który mówi o tym, że nadleśniczy jest odpowiedzialny za to, jeśli ktoś wejdzie do lasu, dzisiaj spada mu gałąź na głowę, to nadleśniczy może pójść do więzienia. To w wielu aspektach paraliżuje też te kwestie. Nadleśniczy boi się podjąć tego ryzyka, tej, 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 tej zmiany prowadzenia gospodarki leśnej, na przykład przy jakichś głównych szlakach. Musimy zmienić te przepisy po to, żeby wprowadzić pewną normalność, ale też po to, żeby dać szansę właśnie takim miejscom, po to, żeby je zostawić, po to, żeby prowadzić tam jakiś rodzaj prac, który będzie tylko pracami pielęgnacyjnymi, po to, żeby było, żeby było bezpiecznie. Natomiast te lasy, no z uwagi na tą bliskość, one powinny głównie służyć tutaj tym funkcjom takim społecznym, rekreacyjnym i ekosystemowym. Bardzo dziękuję.
Temat jest ponadpolityczny, ja widzę radnych wszystkich stron. No wszystkim nam mieszkańcom zależy na tym, by ten las był naszym parkiem, naszym życiem, naszym świeżym powietrzem. Bardzo mnie cieszą te deklaracje i też te zmiany, w, w jakim kierunku idzie prawo. No można by powiedzieć, że może się uda, że minister Mikołaj przyniesie wkrótce nam prezent Jak, jakieś zmiany ustawowe, prawda, w kierunku lasów społecznych. Bardzo mnie też cieszy deklaracja powtórzona dzisiaj też tu przez pana dyrektora, że ta wycinka będzie wstrzymana też do czasu, gdy ten zespół współpracy lokalnej będzie zorganizowany. Też będę w nim mieszkańców reprezentował. No i mam nadzieję, że tak jakby krok po kroku w tym dialogu no uchowamy po prostu to nasze serce, to co zostało, serce zielone. No mam nadzieję też, że odrośnie i, i będzie to zielone serce Świdnika. Dziękuję bardzo, panie ministrze, dzięki Edyta i no myślę, że tu jeszcze jakieś pytania.
Wszystkie działania, które podejmowało tutaj nadleśnictwo, nadleśniczy, leśniczy, były raz, że zgodne z prawem, dwa także ze, z wiedzą i sztuką leśną. I tutaj za chwileczkę będzie nowy las, który tutaj z jednym z kolegów ekonomistów rozmawiałem po drodze, zdecydowanie lepiej i szybciej akumuluje węgiel niż czasem stare lasy. Ale my rozumiemy, my rozumiemy te emocje, nasze, nasze działania są oparte o, o naukę, o, o wiedzę, <laughs> którą i badaniami, ale także doświadczeniem od ponad stu lat, którą mamy. Niemniej jednak to jest takie miejsce, które rzeczywiście dla Świdnika, dla Lublina jest emocjonalnie cenne, ale także przyrodniczo. I tutaj powstaje zespół lokalnej współpracy. Takie zespoły powstają w całej Polsce, także już na terenie naszej regionalnej powstały i które w wielu miejscach dopracowały się takich rozwiązań, które zadowalają każdą ze stron. Zapraszamy Państwa, bo w tej chwili tworzony jest taki zespół, dla, będzie on tworzony dla Rejkowizny, ale także będzie dla, na terenie całego Lublina działał. Być może będziemy go tworzyli dla poszczególnych kompleksów leśnych w taki sposób, żeby no przede wszystkim także społeczeństwo miało udział w tej gospodarce i akceptowało działania, które ewentualnie wspólnie ustalimy. Dlatego, tak jak zadeklarowałem, żadne prace związane z pozyskaniem drewna nie będą, chyba że pojawi się jakaś sytuacja bardzo niebezpieczna dla ludzi, bo taka sytuacja może się zdarzyć, a tak jak pan minister tu wspomniał, to nadleśniczy odpowiada za bezpieczeństwo na terenie lasów. To mógłby być jakiś tam szczególny przypadek do momentu, kiedy nie wypracujemy, nie wypracujemy ustaleń zespół nie wypracuje, bo, bo to, to nie będziemy takich prac tutaj prowadzili.
Czy nie będzie wycinki w lesie Rejkowizna, dopóki te, ten zespół nie zakończy prac, nie, nie ustali jakichś wspólnych...
Tak.
A dzisiaj ile, ile, ile ty tutaj jakby, jeżeli chodzi o te dotychczasowe prace, to ile udało się, że tak powiem, wyciąć, y, pobrać?
Tak. Coś o lesie Rejkowizna.
No,
Jak on jest duży, ile wy-, wycięto w tym...
ile wy... Mhm.
Wow, to ja tych wszystkich rzeczy nie mam, mam tutaj informacje z tyłu.
Jak duży? trzysta hektarów.
dwieście, to jest, to jest dwieście siedemdziesiąt hektarów.
Nadleśniczy musi szepnąć do ucha.
Jeśli chodzi o plan, o plan, przepraszam, o plan urządzania lasu, no to prace odnowieniowe, które Państwo często nazywacie wycinką, prace odnowienia lasu, bo w nomenklaturze leśnej rębnie to jest sposób odnowienia lasu.
Wycięto siedemdziesiąt procent.
Więc to zajmuje około dziesięć procent z tych dwustu siedemdziesięciu hektarów. W tej chwili jesteśmy mniej więcej równo z upływem obowiązywania planu urządzenia lasu, czyli w połowie, czyli około, około pięć procent powierzchni jest, była użytkowana i odnawiana.
I, i na tym pół pięciu procentach się zatrzymujemy, czekamy na efekty pracy.
Tak, na tych, na tym się zatrzymujemy. Jeszcze będziemy rozmawiali, bo tak naprawdę często Państwo też jako wycinanie lasu traktujecie prace pielęgnacyjne w starszych drzewostanach, czyli te, które my nazywamy trzebieżami, gdzie przerzedzamy, wycinając słabsze czy, czy gorsze jakościowo drzewa, pozostawiając te najcenniejsze. Na ten moment także je wstrzymamy. Mam nadzieję, że zespół lokalnej współpracy będzie tutaj w miarę szybko pracował i my będziemy przedstawiali to, co jest w planie urządzania lasu zatwierdzone i będziemy to modyfikowali, myślę, że wspólnie z Państwem.
Dzisiaj otrzymaliśmy bardzo ważną deklarację. Zależało na tym nam i walczyliśmy o to przez ostatnie miesiące, czyli deklarację od dyrektora regionalnego Lasów Lubelskich, że wycinka tego lasu zostanie zatrzymana, dopóki nie wypracujemy kompromisu, dopóki nie znajdziemy wspólnego rozwiązania, tak żeby ten las był naszym lasem świdnickim dla obywateli, a nie tylko gospodarczym.
Co pani myśli o propozycji, żeby w Świdniku właśnie las Rejkowizna zamienić w taki las społeczny? No nie wiem, czy cały.
To jest i dobre, i złe rozwiązanie. W sensie nie, rozgna- nie rozgraniczyliśmy tutaj z panem ministrem dwóch rzeczy.
Las społeczny, program ministerialny jest programem, w którym, tak jak minister nam powiedział, lubel, lubelskie, lasy lubelskie już nie zdążą wziąć udziału. Niestety. To jest wielka szkoda. Jest czternaście aglomeracji, które bierze udział w tym pilotażowym projekcie. Świdnicki Las czy lubelskie lasy, Stary Gaj, Dąbrówka się na to nie załapały. Bardzo mi przykro z tego powodu, bo jak minister był w, w lasach dookoła Bielska Białej, to jednak machnął tą różdżką <laughs> i ni stąd, ni zowąd lasy wokół Bielska Białej są w tym pilotażowym programie. Natomiast my rozmawiamy tutaj o drugim rodzaju, powiedzmy, lasu społecznego, czyli zmiany funkcji. I jest to program, który jest stworzony przez Lasy Państwowe. Jest to zarządzenie wewnętrzne Lasów Państwowych, co powoduje, że no, nie mamy żadnego, jeżeli byłyby jakieś według nas uchybienia w wykonaniu e, e, wycinek, czy, e, to my nie mamy możliwości skarżenia Lasów Państwowych, nie ma e, dodatkowo Lasy Państwowe, to co wypracujemy z nimi w ramach e, pracy w tym zespole lokalnym, oni mogą nasze uwagi wziąć, jakby pomyśleć o nich, ale one nie są żadnymi wytycznymi dla nich. My już tego doświadczyliśmy, dlatego że kiedy był urządzany pól e, dla lasu Rejkowizna pięć lat temu, my chodziliśmy po tym lesie. My z doktorem Jarosławem Krogulcem e, oznaczaliśmy drzewa dziuplaste, które według programu Natura dwa tysiące miały być e, drzewami chronionymi. Jaką, e, wszystkie zostały wycięte, mamy zdjęcia i dowody na to. Jaka była odpowiedź nadleśniczego Kota? Gdybyśmy mieli nie wycinać drzew dziuplastych, to nic nie moglibyśmy wyciąć na Rejkowiźnie. A proszę zapytać doktora Krogulca Jarosława, który jest ornitologiem, no po prostu niesamowitej e, klasy. No po prostu Rejkowizna właśnie z tego powodu jest wyjątkowa, ze względu na ptaki. I wycinając im e, drzewa dziuplaste, no tracimy tą wyjątkowość przyrodniczą tego lasu.